Poszkodowanego.
Opasujecie się oczywiście linką, blokujecie tego lokera u góry.
Wykorzystaniem urządzenia ID, kiedy
Tak, na takiej wysokości, żebyście sięgnęli do tej podwiesznicy. Na niej montujecie ten sam stanowisko.
tą metodę stosuje się wtedy, kiedy pod poszkodowanym jest czysta przestrzeń, możemy go opuścić bezpośrednio na dół.
Ja ogólnie tak będę mówił. Do tego stanowiska, jak już będzie zamontowane, podpinacie linę, na której będziemy wjeżdżać. Macie ze sobą, kto będzie pierwszy oczywiście.
Czyli tak jak tutaj na przykład na konstrukcji. Nic nam na dole nie przeszkadza,
Dobra, proszę. Macie ze sobą urządzenie ID, na którym będziecie wjeżdżać razem ze mną z poszkodowanym.
opuszczamy go bezpośrednio na dół.
Urządzenie już możemy zapiąć do punktu i ono nie musi zostać w miejsce, bo to już w tym momencie ono zostanie, a my otwieramy urządzenie drugie.
Metoda polega na tym, że dochodzimy do poszkodowanego. W tym wypadku będziemy szli sobie po konstrukcji bezpośrednio, asekurowani będziemy w lokerach.
Czyli jak tylko zawiesimy stanowisko, podpinamy się ID do tej liny i możemy podnieść do góry poszkodowanego.
Dochodzimy do poszkodowanego, zakładamy sobie stanowisko, to znaczy opasujemy się linką opasającą.
Tutaj są trzy karabinki.
Zakładamy stanowisko do
Linki, żeby nie podpinać, to nie jest tak, że to muszą być karabinki. Jak macie taśmki, podpinacie Ja dałem trzy karabinki, bo zależy uwagę, że to musi się udać taśmą podnieść masła.
opuszczenia poszkodowanego wykorzystaniem urządzenia ID.
Nie ma problemu, jedną ściągę podpinam mocno. Ale raczej podpinacie na trzy i to też nie jest dzisiaj problem. Jeżeli będzie za dużo luzu u góry, to ja będę prosił, żebyście z ID brali trochę.
Tutaj stanowisko do opuszczenia ID. Zobaczcie, ono jest teraz odwrotnie niż wy wtedy używaliście do
Odpinacie mnie tym nożykiem i razem wjeżdżamy.
zjazdu. Dlatego też trzeba patrzeć, że wszystkie potem
Wy wjeżdżacie ze mną, ja lokera obsługuję dla bezpieczeństwa.
manipulacje będą jakby odwrotne.
Ja w tym momencie poszkodowany był
No powiedzmy, będę tutaj chwilowo wpięty na zaciąg. Nie, tak zrobimy. Prosiłbym jedną tą pętelkę, która tutaj wisi. Pętelkę, pętelkę. Ja będę wpięty w ten sposób do stanowiska. Zobaczcie, ja jestem poszkodowanym. Wy wychodzicie tutaj do góry. Powyżej, znaczy mniej więcej na wysokości poszkodowanego. Stanowisko zakładamy jak najbliżej poszkodowanego. No ale na tyle też daleko, żeby można było tym urządzeniem manipulować. Ono ma dźwignię, więc ta dźwignia może trochę przeszkadzać. No myślę, że taka odległość będzie dobra. Dlaczego musi być jak najbliżej poszkodowanego? Dlatego, żeby było jak najmniejsze bujnięcie, jak najmniejsze wahnięcie. Jeżeli poszkodowany będzie miał uraz głowy, kręgosłupa, no to żadne takie manipulacje, czyli jakieś tam, nie wiem, takie tąpnięcie, wahnięcie na pewno mu nie pomoże. Dlatego staramy się unikać takich rzeczy, takich dynamicznych obciążeń. Ok, założyliśmy stanowisko. Mieliśmy ze sobą również końcówkę linki. Zakładamy sobie linę w ten sposób, że tu, gdzie jest pętelka, wcześniej było tu stanowisko, wpinamy ją do poszkodowanego. Z drugiej strony jest ręka, więc będziemy drugą.
Nie ma sensu opisywać, jak idziemy, ja wyjaśnię, dlaczego będzie od razu widać, co nas czeka. Także zewnętrzna strona karabinu.
No co jest?
Jak myślę, to tak naprawdę nawet jeśli karabinek może być.
Ok, wpinamy linkę tutaj do poszkodowanego.
Nie do siebie, do poszkodowanego.
Do poszkodowanego, tak jest. Zobaczcie, i wygląda to w ten sposób. Wybieramy ten luz, który tutaj został.
Mhm.
Zapinamy urządzenie. Jeszcze sprawdzamy, czy ten luz tam został. Blokujemy urządzenie. W tym momencie możemy użyć naszego ulubionego urządzenia, czyli nożyka. Ja go mam tutaj niefortunnie dość wpiętego, ale zrobimy tak, że ja go tam wepnę u góry, żeby on był na stanowisku. Kto nie ma, to wtedy będzie sobie go używał. I obcinamy. Oczywiście uważając, żeby po pierwsze nie uszkodzić żadnej innej liny, po drugie, żeby nie uszkodzić poszkodowanego również, nie? Bo czasami ten nóż może gdzieś tam odstrzelić. Ok. Teraz wiszę na tym urządzeniu, które wyście założyli. Zobaczcie. Chowam sobie nóż, żeby nie przeszkodził. I przechodzę do opuszczania poszkodowanego. Zobaczcie, teraz to działa w tą stronę. Jedną ręką trzymam tutaj, kontroluję prędkość opuszczania, drugą tak jak do zjazdu, tylko tym razem już nie w dół, a w górę muszę, bo urządzenie jest odwrócone. I zobaczcie, mogę opuścić spokojnie poszkodowanego na dół. Na dole ekipa przejmuje poszkodowanego, odbiera go od nas. Pamiętajcie, żeby opuszczanie poszkodowanego było jak najkrótsze, znaczy, Jezu, jak najbardziej płynne. Znaczy jak najszybsze to po pierwsze też, ale musicie uważać, bo patrząc z góry, perspektywa wam się bardzo spłaszcza. Jeżeli poszkodowany będzie gdzieś tutaj już w okolicach dołu, wy nie będziecie wiedzieć, czy on jest 3 metry od ziemi, czy jest metr od ziemi. Dlatego tu już na tych bliżej ziemi spokojnie, powoli opuszczać. Oczywiście ekipa na dole kontroluje tą prędkość, mówi, gdzie jest poszkodowany, ile jeszcze tam zostało. Wszystko. Pytania jakieś?
Się okaże w
Pamiętajcie też, żeby to było jak najszybsze opuszczenie poszkodowanego, no bo jeżeli poszkodowany stracił oddech, mamy, pamiętamy, maksymalnie 4 minuty do rozpoczęcia resuscytacji.
Chyba że na mrozie to.
Ale tak czy inaczej należy dbać o to, żeby ten czas był jak najkrótszy, żeby jak najszybciej akcję.
My się linką opasającą. Zakładamy stanowisko do opuszczania poszkodowanego. Wpinamy poszkodowanego, linkę, którą przynieśliśmy, wpinamy do poszkodowanego, dopiero potem do IDK wpinamy.
Przyniesiecie mi.
Odcinamy. Nie, ja tam już pójdę z linką, bo ja muszę, tak, muszę wisieć na tej...
No ale za każdym razem musi jedną linkę ci przynieść.
No ale to musi, będzie zjeżdżał.
Ja będę zjeżdżał, ja będę opuszczany na sam dół przez każdego. To sobie zabiorę.
Za każdym razem będziesz zjeżdżał.
To se pozjeżdża.
Andrzeju, zaskocz.
I opuszczamy poszkodowanego.
<laughs> Na zimnie Andrzej dłużej zaskakuje.
Dobra, z tym i z kim jeszcze?
Dobra. Ja pójdę na herbatę, się pomówimy, nie? Tak wysoko, żeby to było równo niż ktoś go miał na wprost, nie? Tutaj by to wysypanie, nie? Żeby on się Nie no, jak będziesz to musiałbyś to tak bocznie, nie?
O pan mówisz?
Nie.
To
Odcinamy teraz. Za wysoko to możemy wjechać. No. I mu zostaje nam przygotowany w tym momencie na układzie, a my
Dwa nogi tam, wiesz?
Dobra.
Na rozgrzewkę kilka filmów.
W tym momencie się wiąże.
We wtorek jak zjeżdżałem.
Jestem w zasadzie uratowany.
Założyłem sobie tego D4. No i chuj, mówię, tu ręka zacząłem przeciągać. I tak kurwa ze 3 minuty tam walczyłem z tym. Potem włożyłem rękę, zjechałem, no ale to naprężyłem.
Kto następny?
Wlazłem no dwa razy i potem już w ogóle. Chodzi, no nie.
Blokera.
Nie no, słuchaj, jak, wiesz, jak poszedłem w ogóle do lekarza, mówiłem, to myślę, złamałem 28 września, nie? Polazłem po pracach i on do mnie mówi, odpocznie pan trochę od pracy, ja już 26 dni jeszcze nie mam tegorocznego urlopu. Mówię, ile? <laughs> 2 miesiące. No ja pierdolę, grudzień. No cześć za urlop, to ja nic nie porobię, ja przejmuję obowiązki i później matka na emeryturę. I miała mi tam to przekazywać, ona mi przekazuje, tak mi przekazuje, żeśmy tak na emeryturę.
Na emeryturę czy sprzedała?
Nie wzięła tego. Głupia. No poszedł, kurde, myślała, że ją wydymałem i nie dostanie tych 70 tysięcy.
No to nie znowu tak.
A one już dawno chodziły. A te pedały to słabe są, to słabe.
Nie, no tak, ja tak, to tak samo.
No mówię, wiesz, ja jestem związany z zakładem pożyczką kurwa budowlaną. Pisałem ostatnio ten zlecenie, stałe zlecenie kurwa z konta do 2021 roku idzie. Chyba że będą chcieli coś, chyba będą chcieli wpłacić. Nie, to kurde, nie wiadomo, gdzie kto pracuje. Zobaczymy. Ja mam do 3 grudnia spotkanie.
Dla operatora.
Jeszcze. Tu pomiary jakieś, wiesz, wszyscy kurwa w jedno miejsce, a na koniec energomiar. A czy też to już tak rozmawiałem z chłopakami ze Szczecina i na ten temat mówię, słuchaj, niech się kurwa pieprznie i chuj się wiara dostanie dziwne rachunki, czy kurwa na domek dostanie bańkę to nie wrócą. Wiesz, tam same odczyty jak odczyty, tam nadzór nad systemem myślę, że nad systemem do Poznania, do Poznania, do energomiaru.
Już się teraz troszeczkę Drogi, nie ma plomby, zero. Oni jak
No nie płacił pan na rachunek?
Ale tak, a kto mi ten rachunek kurwa przyniósł? Kiedy? Kiedy go nie otrzymałem.
Upomnienia nawet nie przysyłają.
Nie no, ja go do komu lepsze kurwa, ja go nie otrzymałem. To teraz jak jest też na przykład telewizor, tak?
Jak ja przyszłem z tymi moimi kutasami z chęcią, oni się wyświetlają kurwa na telewizorze. Ja tam sobie zastrzegłem, że chcę na maila dostawać ten kurwa fakturę, bo nie muszę telewizor oglądać, nie muszę być w telefonie, nie? No jak wiesz, od roku się wyprowadziłem, to już ja nawet kurwa, no stary mówi zapłaciłem, no to ja chuj kurwa zapłaciłem, nie wiem ile mam zapłacić. No i tak się z nimi wykłócałem, człowieku, przyjmijcie mi wpływ jakiś, bo co, na telewizorze, mówię, to ja tam nie mieszkam, kurwa, od 5 lat, skąd ja wiem, że na telewizorze to wyświetlam. Nie, ale to tak jest, no widzisz, a jeszcze te liczniki inteligentne, kurde, z możliwością zdalnego rozłączania przecież będą. Wiesz, a chuj, to co mówić. Zobaczymy, jak to szybko
Już się coraz bardziej szybciej zaczynają wiesz, ogarniać z tym wszystkim, że to jest elektroniczne zaliczy.
testuję. Jest, bo błędy mają takie, że przy zaniku któryś licznik przy zaniku napięcia w ogóle przestał liczyć.
Oni są takie, oni są takie, oni są, one takie są wzrost ten że
Ale wiesz dlaczego to jest? Wiesz czemu to jest? Bo to Było dwóch czy trzech producentów, nie? Powiedzmy tam, nie wiem, kraj, świat. A teraz tak powychodzili ci ludzie, że tam powypierdalali po prostu, robili to zamknięcie. A kolesie poznali trochę ciąg technologiczny, wiedzieli, jakie komponenty trzeba kupować, w stodole kurwa zaczynali klepać te liczby, bo to tak jest, no, kurwa w Rumunii gdzie robią tańszy?
Okej.
Słoweńcy gdzie mogą robić tańszy, nie? To przychodzi kurwa, no, za 80 zł wisi, no to co my chcemy, kurwa, urządzenie za 80 zł, nie? To ma jeszcze, wiesz, goście <laughs> mają zarobić, plus ma przejść jeszcze urząd miar, nie?
Ala!
Lajtika najpierw.
I przy takiej masówie to będą błędy, nie? Przecież u nas, czekaj, tam wprowadzili, czy to już ze skoku poszło? To facet chyba 2,5 bańki na chatę dostał rachunek, nie?
Nawet wiesz,
To kurwa prawie śmiertelny strzał. Tak zobaczył, kurwa klik, nie? Jest tych rzeczy trochę, nie? Tylko u nas kurwa, no.
to wszystko nie idzie w dobrym kierunku, tylko w bardzo złym kierunku wszystko się rozpierdala, ale to kogo to interesuje?
Tak, bo nikogo, wiesz, no zarządem nikogo nie interesuje, no bo co tam?
Oni przyszli, mają zrobić to i to i robią to za wielkie pieniądze.
Wyjdziesz w takiej pomarańczówce, kurwa, na drogę, to ci ryja oklepią, bo ty będziesz odpowiedzialny. To tak jak ja jadę, wiesz, klienckie stacje konsumenckie, nie? Wydają goście warunki. Wydali warunki przyłączenia klientowi, okej, fajnie. Nie? Na etapie wydawania warunków już go przechwycili. My tu panu projekt, tu panu tamto, tamto. Zaczęli coś tam robić, nie? I ja przyjeżdżam na budowę, mam jeden projekt uzgodniony, wykonawca ma drugi projekt, ten sam kurwa autor, a właściciel, inwestor ma trzeci.
Robi na inny.
I kurwa, w każdym jest co innego. No więc ja jako ta osoba, która mam uzgodniony, widzę, mam niezgodność, mówię, panie, no nie mogę panu dopuścić urządzeń do ruchu, bo jest niezgodnie z założeniami. I on nie zadzwoni do bo dzwoni do projektanta przy mnie. Raz widziałem taką sytuację, projektant powie, spierdalaj pan, jestem na urlopie, myśmy się rozliczyli, zakończyli, koniec. No to gość do mnie z ryjem, że ja co ja mam tu panu tutaj. Ja mówię, ja od pana złotówki nie chcę, ani nie mam zamiaru od pana nic brać, ale że sorry, ja mam taki dokument, nie?
Nie mogę.
Do widzenia. Ja mówię, ja przyjmie mnie pan, jeden gościu coś tam zaczął furszeć, mówię, a przyjmie mnie pan do pracy tutaj u siebie? Warunki takie, takie, siakie, śmakie i przez 20 lat najbliższych będą pana pracował? No nie, no to o czym rozmawiamy, no. Ja panu tu dam zgodę, a mnie za chwilę wyjebie. I tak się dzieje, nie? I to we wszystkim już będzie taka rozpierducha. Że na koniec, wiesz, dzwonisz do call center, ja przecież słuchaj, żywotnie zainteresowany byłem obejrzeniem półfinału, kurwa, Brazylia-Niemcy. Ale ty, no, tak godzina 15, coś kurwa nie ma prądu. No, chuj, kolej do mnie dzwoni, ty, podjedź tu do mnie, coś tam iskrzyło na słupie, nie? No, 300 metrów podjeżdżam, 15 zapierdala, drzewo się zerwało, nie? Do dyspozytora se dzwonię, siemanko, słuchaj, podeślij mi tutaj ekipę, bo kurwa drzewo na 15 leży, nie? Więc przyjechali, o 16 dzwoniłem, po meczu mówię, zdążę. Cała wieś nie ma, kurwa, pół wsi nie miała prądu, bo to jeden ciąg, dwie stacje poszły.
Zdążą. Przyjechali. Nie mamy dźwigu. Mają dźwig, nie? Przyjechał kurwa dźwig. Nie mamy, a tamci pojechali gdzie indziej przez to grzebanie. Nie mamy kurwa wiązałek, nie? No i na drugi dzień o 8 rano dopiero było zrobione.
Czyli tak wyjęli wszystko, tak, łącznie z magazynem, ze wszystkim, pochwytane, zrobiło się wodą.
Wiesz, ale też jak były sytuacje awaryjne, tak jak u nas tam 3 lata temu przeszedł kurwa tajfun i też było, podali ci, bierz co możesz, co ci jest potrzebne, jedź, nie licz, tak?
No.
A za 3 miesiące przychodzi kwit, proszę wyszczególnić jakie urządzenia, gdzie i w jakiej ilości były użyte. No kto ma o tym? Kto to ma pamiętać?
U nas w tej chwili biurokracja przerasta wszystko.
I skupiamy się na rzeczach mało istotnych.
Nie, to jest jak kolega powiedział.
Sci-fi, majfi.
Saifi.
No i właśnie ten.
Słupki czy rosną, czy maleją.
No bo stąd jest kasa dla operatora rynku.
Wysyła się agregat, tak, który jedzie, nie wiem, powiedzmy na taką stację, żeby zasilił, do wyjdzie połączenie, pokazuje się stacja, dokładnie,
Jak się jechało? Ja szarpałam?
Bardzo fajnie. Bardzo spokojnie, delikatnie.
Wyszło 5 pokazuje się.
Trochę
Piszesz oczywiście, że wyszło, że
Co mnie widzicie? Dlaczego nie? Aha.
Coś się nie wpięło.
<laughs> Tak.
1, 5, 7,
Aha, bo on mi zdjął pasek, ja myślałam, że nie zdjął. Proszę.
To nie się. Ja nie.
O, jaruncio.